Audycja powstała przy współpracy z samorządem województwa dolnośląskiego.
siódmego września zainaugurowano działalność Dolnośląskiego Centrum Sportu na Polanie Jakuszyckiej. Obiekt ma służyć nie tylko zawodowym sportowcom, ale też amatorom. Jak podkreślają samorządowcy, to motor napędowy rozwoju Kotliny Jeleniogórskiej. Oficjalnego otwarcia dokonał premier Mateusz Morawiecki.
Otwieramy Dolnośląskie Centrum Sportu Polana Jakuszycka, kosztem, wybudowane kosztem ponad dwustu milionów złotych. Jak mi przed chwilą powiedziano, to jeden z najnowocześniejszych tego typu obiektów nie tylko w Polsce, ale w całej Europie. Bardzo się z tego cieszę, że będziemy mogli rozwijać nasze znakomite talenty, że będziemy mogli tutaj wykorzystywać ten ośrodek do tego, aby przyszłe pokolenia sportowców cieszyły nas swoimi sukcesami.
To ważna data dla województwa dolnośląskiego, nie tylko dla samorządu województwa, ale myślę, że dla całego sportu polskiego. Sztandarowa nasza inwestycja, koszt ponad dwieście milionów złotych, a więc naprawdę dużo, ale w sposób kompleksowy zostało to wszystko rozwiązane. To jest ukłon w kierunku sportu zawodowego, ale wtedy, kiedy nie będzie zawodów, to jest obiekt ogólnodostępny, a więc wszyscy ci, którzy chcą pobiegać na nartach w zimie, najlepiej rodzinnie, bo takie warunki stwarzamy i, i takie warunki preferujemy za darmo. Korzystanie z tras biegowych to jest niezwykle istotne, ale będą mogli skorzystać również z części hotelowej, z części gastronomicznej. W lecie mogą pojeździć tutaj na trasach rolkowych, pojeździć na rowerze, pospacerować. Ten obiekt też jest pomyślany jako miejsce przygotowań dla wszystkich dyscyplin sportu. Jest również inkubator, głównie nastawiony na odnowę, ale również w dużej części będziemy mieli gabinety, które będą symulowały klimat, warunki wysokogórskie. Jest sala gimnastyczna, jest pływalnia, jest boisko. Jestem głęboko przekonany o tym, że w stosunkowo niedługim czasie na tych obiektach będą trenować młodzi ludzie, którzy zostani, zostaną mistrzami Polski, Europy czy świata.
Mamy atrakcyjny punkt, który może być miejscem, gdzie będą najbardziej poważne zawody międzynarodowe organizowane. Po drugie, co wydaje mi się być rzeczą ważniejszą, jednak coraz większy odsetek Dolnoślązaków, ale także ludzi z innych województw czynnie spędza czas wolny, a Polana Jakuszycka ma świetne warunki zimowe i bieganie w Polsce jest modne.
Bardzo tym młodym ludziom życzę, żeby kiedyś przyjechali na Polanę Jakuszycką jak ja i takie emocje tutaj mieli jak ja kiedyś, wygrywając Puchar Świata. A dzięki takim, takiemu obiektowi, gdzie będą mogli się przygotowywać przez cały rok Te szanse, żeby tu był Puchar Świata, te szanse, żeby ktoś ten Puchar Świata z Polaków mógł wygrać, zdecydowanie się zwiększają. Bardzo się cieszę z tego kawałka asfaltu dla dzieciaków, bo trenowanie już po drogach publicznych to stało się katorgą i bardzo niebezpieczne. Więc jak dzieci będą mogły przez cały rok szlifować sobie tutaj w okresie bezśnieżnym formę na nartorolkach, to, to już jest bardzo duży bonus. A oczywiście nowoczesna szczelnica, no to mm, w polskich warunkach każda, tak, każda taka nowoczesna szczelnica to już jest wielki plus. No i cudowna Polana Jakuszycka. No w Polsce na pewno nie ma takiego miejsca. Dzięki tylu lat pracy ciężkiej pana Juliana Gozdowskiego jest tutaj tyle tych tras. Jest sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów tras. Nigdzie indziej w Polsce nie było, nie byłoby w stanie pomieścić się tyle tras, kilometrów tras. Więc e, dzięki temu jest tu tylu, tylu amatorów, e, dzięki temu tylu ludzi dba o zdrowie, tylu, o tyle osób może trenować. E, zaraziliśmy Polaną Jakuszycką przecież też i lekkoatletów, i kolarzy. Więc cudowne miejsce, które mam nadzieję dziś ma takie swoje zwieńczenie, nie osiądzie na laurach i będzie jeszcze się doskonaliło.
Takiego obiektu jeszcze nie mieliśmy w Polsce pod kątem właśnie biatlonu i biegów narciarskich. A to, te sporty się bardzo rozwijają, bo tak jak biegi narciarskie to jest, to jest sport dla każdego. Każdy to może uprawiać i my wiemy, jak to tu wyglądało przed w ogóle budową tego obiektu, że tu mnóstwo ludzi już przyjeżdżało, amatorów również i, i biegało, więc dlatego jak najbardziej popieramy takie inwestycje. Mamy nadzieję też, że za tym pójdą jeszcze rozbudowa tych wszystkich tras biegowych, bo wiem, że są takie plany. To już wtedy będziemy spełnieni. Dzisiaj jak patrzymy, jaki mamy problem w ogóle ze sportem, że coraz mniej ludzi, szczególnie dzieci, chce uprawiać sport. No, każdy ma komórkę, każdy ma tableta i, i de facto to dla nich jest zajęcie, nie sport. Kiedyś tego nie było, więc te, ci dzieciaki wszystko robiły, co można było, były na świeżym powietrzu, uprawiały różnego rodzaju sporty i na tym to polega, żeby sport przede wszystkim był sportem ogólnorozwojowym, jeśli chodzi o dzieciaki. A takie obiekty powodują, że te dzieci przyjeżdżają, y, młodzież, dorośli i mówią: wow, tu jest to. Jeśli jeszcze mamy do tego dostęp, możemy tu trenować, możemy tu uprawiać turystykę, to, to naprawdę nic więcej nam nie potrzeba.
Przy tej ilości turystów, która pojawi się na Polanie Jakuszyckiej, na pewno będzie konieczność budowy hoteli, ale ja myślę, że to, to jest ogromne pole też dla przedsiębiorcz-, dla przedsiębiorczości mieszkańców Kotliny Jeleniogórskiej i nie tylko.
Na spotkaniu z samorządowcami mówiłem, bardzo często z tego regionu wnioski o dotacje różnego rodzaju programów rządowych są najsłabsze. Więc tu gdzieś jest, jest problem i jeżeli myślimy o zrównoważonym rozwoju, to tu musimy pomóc. Z mojej perspektywy, patrząc, jakbym miał określać problemy, to gospodarka ściekowa w tym rejonie. Tu się zrobił pewien węzeł gordyjski, który będzie bardzo, bardzo trudno przeciąć różnych zależności, różnych udziałów i oczekiwań poszczególnych gmin, ale to też jest dosyć duże wyzwanie, bo jeżeli chcemy, żeby to było atrakcyjne turystycznie, to musimy także ten element systemu podciągnąć.
Niestety na Polanie Jakuszyckiej brak homologowanych tras biegowych umożliwiających organizowanie wielkich imprez rangi Pucharu Świata, ale jak podkreślił marszałek Przybylski, ten problem w najbliższym czasie ma zostać rozwiązany. Wtedy na Dolnym Śląsku będziemy mogli oglądać zmagania najlepszych biegaczy na świecie.
Audycja powstała przy współpracy z samorządem województwa dolnośląskiego.